Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj znajduję się w Wysokiem Mazowieckiem w firmie Euromilk, w której prezentować będę maszynę, jaką dowiecie się już za chwilę. Dzisiejszą maszyną jest rozrzutnik obornika Euromilk Buffalo R X tysiąc trzysta. Rozrzutniki Buffalo dostępne od sześciu ton. Nasz egzemplarz dziesięciotonowy. To, co wyróżnia te rozrzutniki, to skrzynia załadunkowa wykonana z sześciomilimetrowej blachy jakościowej, oś ciężarowa sto pięćdziesiąt milimetrowa, która jest montowana już od najmniejszych modeli sześciotonowych. Zapotrzebowanie na moc tego dziesięciotonowego rozrzutnika to minimum sto koni mechanicznych. Wysokość załadunku wynosi dwa metry czterdzieści pięć centymetrów. Długość tego rozrzutnika to siedem metrów sześćdziesiąt cztery centymetry. Szerokość wynosi dwa metry osiemdziesiąt centymetrów. Drzwi transportowe z możliwością regulacji wyrzutu, sterowane niezależnie, więc każdą stronę możemy regulować oddzielnie. Dwubębnowy pionowy adapter o wysokości dwa przecinek dziesięć metra z możliwością zdemontowania. Zastosowano dużą ilość noży rozdrabniająco-rozrzucających. Ustawione są pod odpowiednim optymalnym kątem, co daje nam równomierność rozrzutu do dwunastu metrów w zależności od rozrzucanego materiału. Dolne talerze adaptera umożliwiają rozsiewanie wapna. Montaż i demontaż całego adaptera ułatwiają tutaj haki, na których stawiamy adapter i wtedy nie mamy problemu z przykręceniem go do reszty obudowy. Ułatwione smarowanie łożysk górnych adaptera z tego miejsca. Pojedynczy przenośnik łańcuchowy z łańcuchami F I czternaście o uciągu do dwudziestu czterech ton. Silnik hydrauliczny z przekładnią napędzający taśmę. Regulator przepływu oleju, który ustawiamy dzięki tej dźwigni wygodnie z tyłu naszego ciągnika. Jest tu wiele regulacji góra, dół oraz można wysunąć. Nie przeszkadza nam to już w ciągniku, a mamy płynną regulację przesuwu taśmy opcjonalnie. Rozrzutnik można wyposażyć w sterownik elektryczny, którym będziemy sterować z kabiny. Wyposażony w hamulce pneumatyczne, instalacja dwuobwodowa, butla zamontowana przy osi. Z obydwu stron mamy naciąg taśmy. Opcjonalnie można zastosować napinacze hydrauliczne. Stopa podporowa.
Regulowana mechanicznie korbą. Opcjonalnie stopa nożycowa, hydrauliczna, która chowa się w dyszel. Nie musimy już mechanicznie regulować. Niestety w tym egzemplarzu nie mamy zamontowanej hydraulicznej amortyzacji, lecz jest ona dostępna i bardzo często wybierana przez rolników. Są montowane tutaj dwa siłowniki. Jak widać tutaj nie mamy, ale już uchwyty są, także w każdej chwili można domontować. Są dwa siłowniki, działają na tej zasadzie, że przy pustym rozrzutniku działają odpowiednio siłami do pustego rozrzutnika i amortyzują. Gdy jest pełen, również te siły są tak dobrane, aby ta amortyzacja działała sprawnie, efektywnie. Z przodu rozrzutnika mamy klapę. Znajduje się tutaj rozdzielacz na linki, doprowadzony do joysticka w ciągniku. Pod rozrzutnikiem wał napędzający przekładnię adaptera. Po zdemontowaniu adaptera mamy możliwość wykorzystania rozrzutnika jako przyczepy pojemnościowej. Drabinka inspekcyjna, rozkładana. W standardzie uchwyty nadstawek do kukurydzy, uchwyty do błotników, mocowanie lampy wyposażone już w uchwyty, gdzie może być zamontowana klapa chroniąca reflektor. Współpracuje ona zwykle z gilotyną i automatycznie przy otwieraniu gilotyny zamykają się reflektory.
Seria rozrzutników Euromilk Buffalo to maszyny o pojemności od sześciu ton. W maszynach tych na uwagę zasługuje opcjonalna podwójna amortyzacja dyszla. Dwie niezależne siły działania zmieniają swoją amortyzację automatycznie przy załadowanej oraz przy pustej maszynie. Łatwość montażu oraz demontażu adaptera sprawia, że w łatwy i szybki sposób nasz rozrzutnik może stać się przyczepą pojemnościową. Aktualne ceny rozrzutników Buffalo R X tysiąc trzysta zaczynają się od siedemdziesięciu czterech tysięcy złotych netto. Zapraszam do miejsc, w których możecie dowiedzieć się jeszcze więcej o tej serii rozrzutników oraz fanpage Instagram, gdzie znajdziecie wiele informacji na temat mojego kanału. Wszelkie linki do tych miejsc znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Polecam również poprzednie odcinki. Subskrybujcie, obserwujcie. Do zobaczenia. Cześć!